Z tajnego okólnika KCPPR. Gdy wybory nie dadzą takiej podstawy, abyśmy mogli utrzymać dotychczasową pozycję, rozstrzygnięcia będziemy szukać na innej płaszczyźnie, nie wyłączając rozprawy zbrojnej.
Tą stawką, o którą się toczy cała gra, są wybory zapowiedziane w czasie konferencji jałtańskiej. I podziemie, i jawnie działająca opozycja gra o tą samą stawkę, o to, żeby komuniści tych wyborów nie sfałszowali, dlatego że dla całego ruchu niepodległościowego i konspiracyjnego, i działającego jawnie jest oczywiste, że w wolnych wyborach, w demokratycznych wyborach komuniści nie mają szansy na zwycięstwo.
Z Moskwy na prośbę Bieruta przybywa grupa Arona Pałkina, specjalisty do spraw fałszerstw wyborczych. Na agentów UB zwerbowano niemal 500 000 funkcjonariuszy. Do aresztów trafia 80 tysięcy obywateli, a 400 tysięcy traci prawa wyborcze. Na 5,5 tysiąca komisji wyborczych 3,5 tysiąca kontrolują komuniści. Ogłaszają wyniki, w których uzyskują 80% poparcia, a PSL zaledwie 10%. Po wielu latach okaże się, że proporcja była odwrotna.
To przecież na społeczeństwie wymuszono zaakceptowanie tego, znaczy bierne zaakceptowanie, pogodzenie się z tym, że publikuje się fałszywe wyniki i no i co?
Prezydentem Polski Ludowej zostaje Bolesław Bierut.
Dla dobra narodu polskiego. Dla dobra narodu polskiego.